No i słuchajcie, jakby nie patrzeć, jesteśmy w Łebie. Zajebiście, co? Coś tu się dzieje, coś tam się dzieje. Morze napierdala. Tak w ogóle cacy jest, kurwa. A co? Co się będziemy się pierdolić? Ugh. I chuj. Morze! Przed nami morze! Wypożyczalnia leżaków. A na chuj komu leżak? Idę, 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 kurwa, idę i za chwilę się pierdolnę do morza. A co? Gdzie do chuja? Z czym do ludzi? U nas tego nie ma. Z drugiej strony dziwne by było, żeby było. Dobra. Idę, idę się, kurwa, pluskać. Nara.